Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, ja jestem Mery i dzisiaj będzie odcinek o sundropowaniu, więc będziemy malować figurki do Frostpunka. Zapraszam. No dzień dobry, dzień dobry. Frostpunk przyszedł, graliśmy w niego, graliśmy ze złymi zasadami, ale teraz właśnie możemy Wam pokazać, jak można pomalować figurki do Frostpunka i będziemy je sundropować. A co to jest sundrop? Sundrop jest to technika malowania figurek, jak sama nazwa wskazuje, sundrop, czyli pada światło na nie z góry, żeby uwydatnić wszystkie szczegóły figurki, czyli nakładamy tak farby, żeby właśnie je wykontrastować może trochę, wyostrzyć, żeby właśnie te wszystkie szczególiki, jakie mamy, żeby były widoczne. Jeśli chodzi o sundrop, jeżeli kupujemy gry figurkowe z dużymi figurkami, czasami mamy możliwość kupienia ich właśnie z sundropem. I tutaj jest mały problem, ponieważ zazwyczaj ta opcja jest dosyć droga i wykonanie takiego sundropa też nie zawsze jest dobre i płacimy za to dosyć dużo pieniędzy, a efekt jest niezadowalający. I mogę Wam pokazać to na przykładzie figurki Kronosa. Pokażemy Wam tutaj w przebitkach właśnie, jak ona wygląda dokładnie, ale jest to figurka, która jest sundropowana naprawdę według mnie źle. Nie wygląda to dobrze i dlatego możemy sundropować figurki sami. Możemy to zrobić sami, ponieważ będziemy mieć po pierwsze przyjemność z tego, że pomalujemy swoje figurki, po drugie możemy zrobić to dużo tańszym kosztem, no i po trzecie może to wyglądać o wiele, wiele lepiej. No i wiadomo, jak takie gry są robione masowo, jak mają wydać, nie wiem, 1000, 5000 takich figurek, to wiadomo, że te figurki są malowane na szybko, one są pozalewane, a my jeżeli włożymy w to trochę pracy, trochę serca, to naprawdę będą wyglądały super, ponieważ będziemy mogli się na tym skupić i zrobić to dokładnie. Dlatego jeszcze raz przypominam, przyszedł do nas Frostpunk, więc na przykładzie figurek właśnie z Frostpunka pokażę Wam, jak można sundropować budynki, no i tą wieżę z Frostpunka. Później może jeszcze sobie troszeczkę pomalujemy drzewa, które też mamy w dodatku do Frostpunka. Oczywiście generator, a nie wieżę, no wszyscy wiedzą, o co chodzi. Zaku ostatnio Wam pokazywał sundropowanie jako bazę do nakładania kontrastu. My na przykładzie dzisiejszych budynków nie będziemy używać kontrastu, a będziemy właśnie je sundropować, żeby pokazać Wam trochę inną metodę. Także na szybko, co będziemy robić? Będziemy na samym początku używać sprayów. My używamy tutaj trzech kolorów sprayów. Mamy kolor biały, szary i czarny. Zaczynamy od czarnego i potem przez szary do białego.
Podkładujemy naszą figurkę. Później oblewamy tak naprawdę figurkę washem, czyli właśnie farbą, która ma za zadanie wydobyć wszystkie szczegóły z naszej, wszystkie zakamarki tak naprawdę z naszej figurki. A na sam koniec używamy dry brusha. Dry brush to jest metoda suchego pędzla, gdzie nakładamy suchym pędzlem farbę na wszystkie szczegóły, właśnie wypukłości, które mamy na naszej figurce, żeby je podkreślić. My akurat używamy białego koloru, ale oczywiście możecie używać jakiego chcecie, jaki Wam się podoba. Także zaczynamy od początku, czyli na samym początku używamy sprayów. Spraye najpierw musimy porządnie wymieszać, żeby nam się ta farba wymieszała, żeby była dobrze napigmentowana. Zaczynamy od czarnego koloru, nakładamy go od samego spodu figurki, żeby właśnie ten spód był najciemniejszy, bo tam światło nie dociera. Później troszkę musimy przesuszyć naszą figurkę i zaczynamy z szarym kolorem. Szary kolor nakładamy może nie pod kątem 90 stopni do naszej figurki, może troszeczkę wyżej, żeby właśnie padał już trochę z góry ten szary kolor, żeby już rozjaśnił nam wszystko. Na sam koniec od samej góry psikamy białym kolorem, żeby właśnie wszystkie wypukłości, które są najbardziej rozświetlone, kiedy światło pada z góry, były najlepiej widoczne. No i w tym momencie moglibyśmy skończyć i byłby to taki bieda sundrop, ale my idziemy dalej. I co robimy dalej? Dalej właśnie używamy washa. Wash to jest farba, tak jak wcześniej mówiłam, która ma za zadanie Uwydatnić nam wszystkie te zakamarki, które mamy w naszych figurkach. Także używamy do tego dosyć szerokiego pędzla, żeby można było większą ilość farby nałożyć na naszą figurkę i ją dosłownie zalewamy, żeby weszła w każdy zakamarek. Później właśnie takim trochę osuszonym pędzlem ściągamy wszystkie nadmiary farby, które mamy, żeby ona też właśnie nie została taka oblepiona i taka ulana. Także musimy zrobić tak, żeby wyglądało to estetycznie, <laughs> żeby to było zrobione estetycznie i czekamy, aż wyschnie. Można sobie pomóc też suszarką, żeby wysychało szybciej. Jeśli chodzi o firmę, to my używaliśmy tutaj dwóch firm. Jedną z tych firm była Cytadela i to był Shade Nuln Oil, to się nazywa. Jednak ten efekt właśnie był trochę dla nas za słaby, był za delikatny, także stwierdziliśmy, że użyjemy trochę innego washa i tu jest rzeczywiście wash, a nie shade. I to jest z firmy Vallejo i to jest po prostu wash w kolorze black. No i tak jak możecie teraz zobaczyć na przebitkach, malujemy washem figurki, oblewamy je tak, żeby właśnie weszły w każdy zakamarek. Później delikatnie osuszamy pędzel i wszystkie nadmiary farby ściągamy delikatnie czubkiem pędzla, żebyśmy też sobie tego nie roztarli dalej po figurce. Ogólnie o to chodzi, żeby nie pozalewać figurki, ponieważ jeżeli nam się zbierze za dużo farby w jakimś miejscu, może nam ukryć szczegóły w tej figurce, a często tych szczegółów jest dość sporo, więc dobrze by było właśnie ściągnąć nadmiar farby pędzlem. No i tak jak widzicie, jeżeli chodzi o generator, ja używam większego pędzla do nakładania washa, do samych figurek budynków używałam mniejszego. No tutaj trzeba sobie dopasować ten rozmiar pędzla, żeby nam odpowiadał i żeby właśnie nie zalewał nam za bardzo tej figurki, żeby jednak łatwo nam się nakładało dosyć szybko, ale żeby nie przesadzić z wielkością. Ani w drugą stronę, żeby też nie zajechać się małym pędzelkiem, bo jednak małym pędzelkiem będziemy robić to o wiele dłużej, farba będzie nam wysychać i wtedy porobią się też zacieki. Jak już nałożymy wash na całą figurkę, to figurkę suszymy. Tak jak mówiłam, możemy sobie pomóc suszarką. Ja używam suszarki, ponieważ jest o wiele szybciej. Musimy jednak uważać, żeby nie był to za mocny podmuch wiatru, <laughs> żeby to nie był za mocny podmuch, ponieważ może nam troszeczkę tą farbę porozpryskiwać po figurce. Także najlepiej trzymać to trochę dalej, zajmie nam to odrobinę więcej czasu, ale na pewno da fajny efekt, bo będziemy mogli przechodzić do następnego etapu. A następnym etapem jest dry brush. No i jeśli chodzi o dry brush, my używamy farby Vallejo albo Vallejo, jak to woli.
Leviosa, a nie Leviosa.
<laughs> Tak, no i my mamy w kolorze blanco, czyli typowo biały kolor, nakładamy go odrobinę i my nakładamy go na mokrą paletę, żeby nam po prostu za szybko nie wysychał, ponieważ dry brushowanie zajmuje nam trochę więcej czasu. Ja, jeżeli chodzi o dry brush, też używam pędzla, który kupuję po prostu w Rossmannie. Jest to pędzel do nakładania cieni na powieki. Jest on dosyć zwarty i puchaty, także one naprawdę fajnie nadają się do dry brushowania, ponieważ w nich dobrze trzyma się farba. Cena takiego pędzla. Za takie pędzle tak naprawdę zapłacimy od 9 do 17 zł. Jeżeli chodzi o jeden pędzel, czasem są dwa pędzle w zestawie i mamy je za 17-20 zł, ale jeden nam w zupełności wystarczy na sam początek. No i przechodzimy dalej. Co robimy? Ja nakładam farbę na mokrą paletę. Tutaj mamy taką mokrą paletę, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy gąbeczkę, na którą nalewamy wodę, właśnie żeby ta paleta była mokra. Mamy papierki, które kładziemy na gąbeczkę. Miejsce na pędzle. I to wygląda o tak. Nie wiem, czy coś zobaczycie tutaj, czy nie. Może Zaku pokażę Wam w przebitkach. Na to nakładamy, no ja nakładam zazwyczaj kropelkę białego koloru. Robimy naszym pędzlem tutaj sobie na tym dip, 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 dip i potem rozcieramy. Jak najlepiej rozcierać, żeby zdjąć nadmiar farby z pędzla? Robimy to albo tutaj o rękę, bo tak jest naprawdę fajnie, bardzo fajnie się rozciera, bardzo dobrze się trzyma farba, albo o karton. Ja robię zazwyczaj o karton, bo mi jest po prostu tak wygodniej. No i oczywiście musimy pamiętać o tym, że pędzel musi być suchy. Musi Wam się wydawać po prostu, że nie ma na nim w ogóle farby i wtedy możemy przechodzić dalej do dry brushowania. Jeśli chodzi o dry brush, zaczynamy go robić od góry do dołu, żeby nie jechać po całej figurce po prostu w tej i we w te, tylko jednak od góry do dołu, bo właśnie chodzi nam o to, żeby uzyskać ten efekt sundropu, czyli nam to schodziło po prostu od góry do dołu. Także staramy się po prostu omiatać nasze figurki trochę dociskając pędzlem, żeby właśnie te wszystkie zakamarki i może nie zakamarki, żeby wszystkie wypukłości były pokryte białym kolorem. I wtedy nam to właśnie bardzo fajnie uwydatnia te wszystkie szczegóły, szczególiki, które mamy na przykład w oknach, jakieś, nie wiem, dachówki. Naprawdę fajnie to jest podkreślone właśnie dry brushem. Oczywiście, jeżeli chodzi o dociskanie pędzla, to trzeba robić to z głową. To właśnie nie chodzi o to, żeby to dociskać, ściskać, bo wtedy po prostu porobimy plamy. Bardziej chodzi o to, żeby uderzać o krawędzie, żeby właśnie biały zatrzymywał się na wszystkich krawędziach i wypukłościach, żeby Jak najbardziej nam to podkreślić. Także nie dociskamy na chama, bardziej właśnie omiatamy i delikatnie uderzamy o te krawędzie naszym pędzelkiem, naszą końcówką pędzelka, żeby fajnie to wszystko podkreślić. No i jeśli chodzi o sundrop, to by było wszystko. Jeżeli chodzi o te figurki, będziecie mogli sobie zobaczyć porównanie tych figurek przed i po. Według mnie jest naprawdę duża różnica, wyglądają o wiele lepiej, kiedy są sundropowane, widzimy wszystkie szczegóły, więc naprawdę, naprawdę warto jest sobie właśnie zrobić taką metodą nasze figurki, bo będą wyglądać super. Ale jak zamawialiśmy Frostpunka, Zaku zamówił Olina, także mamy tak samo dodatek z surowcami. I w tym dodatku z surowcami mamy takie, no, choineczki. Super choineczki, świetne choinki i żeby one wyglądały naprawdę fajnie, możemy właśnie też je pomalować. I to, co Zaku Wam pokazywał wcześniej, tutaj możemy użyć kontrastu. Będziemy używać farby kontrastowej, żebyśmy mogli zrobić zieloną choinkę, żeby też weszła we wszystkie szczeliny. My do kontrastowania używamy farby z Cytadeli, jest to kontrast Crit Camo. Jest to dosyć ciemna zieleń, ale bardzo fajnie wygląda na tych figurkach. I jak malujemy nasze choinki? Jeżeli chodzi o choinki, najpierw podkładujemy choinki białym kolorem, białym sprayem, potem nakładamy na niego właśnie kontrast. Nakładamy kontrast tak, żeby zostawić podstawki niepomalowane, ponieważ będą o wiele lepiej wtedy wyglądały. I tutaj na spokojnie powinniśmy się skupić, możemy się skupić na tym, żeby pomalować to dokładnie, żeby nie pomalować sobie tych podstawek, żeby one rzeczywiście pozostały czyste, żebyśmy się skupili po prostu na igliwiu, które ma być zielone i które ma być fajnie nasycone i żeby wprowadzić właśnie wszystko w szczeliny, żeby widać było, że to są po prostu drzewa, że to są choinki. No i oczywiście musimy poczekać, aż wyschną, my je suszymy suszarką, żeby było szybciej i wtedy co? Nasze choinki we Frostpunku muszą wyglądać, jakby stały po prostu na mrozie, tam gdzie jest śnieg, gdzie są zamiecie. Także musimy zrobić tak, żeby wyglądały, jakby były ośnieżone. I jak my to robimy? My używamy oczywiście białego sprayu, używamy sprayu Vallejo, Vallejo, <laughs> Avada Kedavra, nie wiem, białego sprayu i psikamy nim od samej góry.
Avada Kedavra.
Psikamy nim naprawdę delikatnie, żeby każda choinka wyglądała trochę inaczej. Żeby też ich za mocno nie pokryć, ponieważ no nie będzie widać wtedy zielonego koloru, który nałożyliśmy wcześniej. No i tak jak teraz możecie zobaczyć w przebitkach, choinki wyglądają naprawdę super, wyglądają o wiele bardziej realistycznie, wyglądają naprawdę ciekawie, o wiele lepiej niż te beżowo-białe, tak naprawdę podstawowe choinki, jakie dostaliśmy w tym dodatku. Także według mnie warto jest sobie też ulepszyć właśnie choinki. No i to by było wszystko. Tutaj jeżeli chodzi o Frostpunka, mamy naprawdę bardzo dużo figurek. My pomalowaliśmy akurat te, które tutaj widzicie. Mamy jeszcze bardzo dużo pracy, mamy bardzo dużo figurek do pomalowania, ale myślę, że to zrobimy, bo to będzie naprawdę bardzo dobrze wyglądało na planszy. Będzie o wiele ciekawsza ta plansza i sama rozgrywka.
Pamiętajcie, słoneczka, żeby co turę obniżać poziom generatora do 1.
Tak, i ustanawiać maksymalnie 4 prawa i prawa podstawowe odrzucać.
Znaczy prawa to tam jeszcze kit, ale każdy, kto grał, naprawdę prawie każdy z naszych znajomych, kto grał, nie obniżał tego generatora.
<laughs>
I za pierwszym razem wszyscy mówili, o jakie to łatwe, nie? Może dlatego, że to jest pierwszy scenariusz, to to jest takie łatwe, a później okazało się, że jeśli wam za dobrze idzie, to gracie źle.
Nie. No i to na tą chwilę by było wszystko. Także jeżeli Wam się podobało, jeżeli chcecie oglądać to dalej, to myślę, że będziemy w stanie coś dla Was wymyślić. Na pewno jakieś pomysły będziemy mieli. Ja myślę, że możemy właśnie pomalować tego brzydala z Lord of Hellas na nowo, żeby wyglądał <laughs> super. Także taki jest plan, jeżeli byście chcieli, to możemy go pomalować. Albo mam nawet lepszy pomysł. Możemy pomalować sobie figurki z Nemesisa. Możemy je pomalować różnymi kontrastami, żeby przygotować je już tak na tip-top, żeby były naprawdę fajnie zrobione. Będzie to łatwa metoda, ale będzie to wyglądało naprawdę super. Może pododajemy tam jeszcze jakieś gluty, może jakieś, nie wiem, jakieś dodatkowe cosie, no zobaczymy. W każdym razie taki jest pomysł na następny film. Więc jeżeli ten film Wam się podobał, jeżeli będziecie chcieli oglądać takie filmy dalej, to ja Was bardzo proszę, żebyście subskrybowali nasz kanał, udostępniali, komentowali i lajkowali, żebym wiedziała, że Wam się to podoba i żebym mogła to robić dalej, żebym miała o wiele więcej chęci niż miałam teraz, bo bardzo się tego bałam. Także bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i na tą chwilę to wszystko. Także dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i na razie.